Tyrell Malacia został oficjalnie piłkarzem P S V Eindhoven. Holender nie zadebiutował jeszcze w swojej nowej drużynie. W niedawno zakończonym spotkaniu z Feyenoordem był jeszcze na trybunach. Holender został wypożyczony z Manchesteru United. Zawarta jest klauzula wykupu na poziomie dziesięć milionów euro. No i P S V ma taki zwyczaj, żeby regularnie ściągać do siebie byłych piłkarzy Ajaxu i Feyenoordu. Malacia oczywiście ma swoją przeszłość w ekipie z Rotterdamu. W P S V są też Dest, Lang, Karsdorp i na przestrzeni lat naprawdę dużo takich przypadków było. Różnie na tym P S V wychodzi, ale jeżeli tylko Malacia będzie zdrowy, to jestem przekonany, że jest tutaj potencjał na może nawet najlepszego lewego obrońcę w całej lidze. Także zakładam, że wszyscy są tutaj zadowoleni. Manchester United nie trzyma kolejnego piłkarza, który jest przykrym wspomnieniem po Eriku ten Hagu, piłkarzem, który regularnie był kontuzjowany i za którym raczej nikt tam tęsknił nie będzie. Malacia ma możliwość gry, a P S V zyskuje bardzo sensownego zawodnika.